trzydziestego listopada stoczę swoją dziewiątą walkę zawodową. Postaram się nie zawieść moich trenerów, oczywiście samego siebie nie chciałbym zawieść i postaram się dać jak najlepszą walkę. Ten rok jest dla mnie ciężki, ponieważ będzie to dla mnie czwarta walka zawodowa w tym roku. I chciałbym to zakończyć w tym roku pozytywnie i mam nadzieję, że się uda. Obecnie trenuję Masakra Team, Wydra Gym i War Dogs Lubliniec, gdzie oczywiście prowadzą zajęcia dla mnie Michał Kita, Piotr Zyzik, Łukasz Woś. Do tej walki się przygotowuję bardzo porządnie. Zmieniłem nawet tryb pracy, gdyż pracowałem w nocy. Teraz chcę się tylko dostosować do M M A i trenuję ciężej, żeby wygrywać. Mój przeciwnik jest bardzo solidnym zawodnikiem. A słyszałem, że bardzo mocne przygotowania ma, ale ja też będę bardzo dobrze przygotowany i myślę, że wyjdę z rękami podniesionymi. Uwielbiam się walczyć, bić. Chciałbym jak najwięcej tych walk stoczyć w swojej karierze. Moi trenerzy y, cały czas powtarzają mi, żebym y, nie wchodził w wymianę ciosami, żebym pomyślał w czasie walki. Ale ja uwielbiam, wchodząc do klatki, uwielbiam y, przyjąć cios, oddać i to mi się podoba w M M A. To będzie też dla mnie ważna gala, ponieważ mój kolega klubowy Michał Kita i zarazem trener będzie miał walkę swoją rewanżową z Lidermanem i nie chciałbym zawieść Michała podczas tej gali i wygrać, żeby miał lepsze poczucie do wyjścia do walki. trzydziestego listopada chciałbym wszystkich serdecznie zaprosić na galę Thunderstrike. Będzie to naprawdę mocna gala, obsadzona bardzo dobrymi zawodnikami i będzie się działo. Zapraszam.